To ja XO z tej strony XO, to ja XO z tej strony XO. Miśkowa 1, 2, 3, pierwszy raz na moim kanale. Ile masz subów?
Ja jestem Maciuś.
Ile masz subów? Ile?
Co? Co?
Ej, nagrywamy, dawaj, nagraj, nagraj.
Maciuś liczy kamyczki.
Więc, no, ile ona ma X?
13 czy tam 14, nie pamiętam.
To już mniej od ciebie, nie? Zostawcie łapkę i subskrypcję, bo
Ja? Mówiliście, ile ja mam tych?
to bardzo rozwija kanał. Ty ile masz subskrypcji?
Tam 15, nie pamiętam.
No 15, coś takiego, 14.
Więc no dzisiaj miał być albo film z ten chowanego,
Maciuś liczy kamyczki.
albo berka z w deszczu, bo jest taki deszcz, może nie wiem. Patrzcie na pies.
Nagrywamy. Maciuś się zabija z wysokości.
To jest Maciuś. Więc nagrywamy Maciuś.
Jedna subskrypcja dla XO to jest jeden IQ dla mnie.
Ona.
Ja bym jumper skakał. Woo!
Ale masz gacie?
Subujcie mój kanał.
X-Nacix. A to ona nie gra żadnej roli w tym filmie, nie?
Znalazłem metal.
Dobra. To jest historyjka Maciuś. Maciuś.
Liczy kamyczki!
Nie. XO, Xnacix i Miśkowe 1, 2, 3.
Maciuś liczy kamyczki.
Maciuś to będzie. Ja będę Romeo, a to Julia.
Kamyczki!
<laughs> Dobra.
1, 2, 3, 4, 8. Dobrze policzyłem?
Tak.
Powiedzcie, napiszcie w komentarzach, czy dobrze.
<laughs>
Chyba dobrze.
On na chwilę poszedł, to ona, jaki masz cel? Ja 100 subskrypcji do końca wakacji. Albo do końca tego roku. No.
Ja może 3 miliony, 3000 wyświetleń.
Maciuś otwiera Milka Secret Box.
Będzie opening Milka Secret Box, więc tutaj go kładziemy.
Uwaga.
Nie, wiem gdzie, wiem gdzie. Wiem, X na X.
Tutaj. Tu będzie echo w naszym studio.
Uwaga.
Nie, tu połóż, tu, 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 tu.
Otwieramy.
No.
Opening.
Zobaczymy, czy trafi.
Tylko żeby znowu świnki nie było.
<laughs> A i w ogóle ktoś trafił ostatnio diamentową monię.
Kurde. Uwaga.
Tylko nie mówcie kto.
Tak. Co to?
Skamieliny.
O, skamieliny.
Sky. Ja nigdy nie miałem. Mogę zobaczyć?
Ja mam cały, zawsze mam.
Fajnie.
Tylko chyba.
Ja nigdy, ja zawsze mam kości.
Co?
No, albo trafiłem ostatnio.
Widzicie te skamieliny? Widzicie to? Super skamieliny!
No, więc...
Uwaga, jeszcze skarb.
Teraz Maciek sobie będzie jadł.
O, to zrobię.
Chcecie czekoladkę? Chcecie czekoladkę?
Tak.
To se kupcie. Nie no, masz.
Dzięki.
Masz.
Też czekoladki.
Dziękuję.
Jak dziwne smakuje. Tak jak Xo ma w grze.
A!
Ciasteczko Oreo Blams.
Ej, dobra. To moja ocena 10 na 10.
Moja, no, 10 na 10.
Twoja?
10 na 10. Razem z tym 11 na 10.
<laughs> Czyli to jest 1 na 10? <laughs>
Tak, bo nie było diamentowej mu.
Czekoladka. Amciu, amciu.
Ile?
Czekoladka.
Tak. Tak jak ten.
Gdzie są Milka Secret Box?
Żabce za złotówkę.
Nie ma, byłem, nie ma.
To w Lili. Delikatesach.
Idziemy?
Ja mam 16 zł, więc my pójdziemy na chwilę.
Nie idziemy.
Co?
Oj.
Co?
Idziemy.
Nie idziemy.
Idziemy, Maciuś.
Milka Secret Box oszustwo. Widzicie, jaki zgnieciony? A ta diamentowa mu dostanie w pipę. Przepraszam.
Ale śmierdzi! To pierdno!
Ja nie.
Mam bąkiem. Ja na pewno takich pierdów nie mam.
<laughs> Ja też nie.
Super pierd.
Nie, naprawdę nie.
Ja też.
Bóg pierdnął.
Chyba że ktoś tu z balkonu.
Chyba że powietrze tak wali.
Powietrze górą.
<laughs> No w sumie.
Powietrze pipą.
Poczekajcie. A, i przypominam, na 100 subskrypcji mówię jedną literę mojego imienia. Więc
Tak, i na 100 subskrypcji też otwieramy 5 Milka Secret Boxów.
ja...
Rozumiecie to?
I może jeszcze u niego na kanale będzie 5 Milka Secret Boxów. U mnie będzie opening kolei 5. Ten.
Kinder Joy.
Nie, tak, Kinder Joyów, więc wyczekujcie.
Chcecie tą skamielinkę?
Kinder Joy są bardzo drogie.
Subskrybujcie ten kanał, to dostaniecie. Będzie ten.
Ej, Antek.
Będzie, jak to się nazywa?
Antek, masz takie...
No i na 100 subskrypcji.
Na 50 subskrypcji na moim kanale będzie
Zatrzymaj na chwilę.
Będzie na wyspie w Pile i kto odpowie dobrze na jego pytanie, dostanie.
konkurs. Tak, i będzie konkurs na takie coś.
No właśnie.
Tą skamielinkę.
Tak. I może na 1000 subskrypcji zrobię gdzieś spotkanie, więc wyczekujcie. No tak, idziemy do sklepu. Będzie wyprawa.
No może.
Dobra.
Ale nie do...
Idziemy.
Ale nie do... Ja...
Więc Miśkowa 1, 2, 3 poszła do domu na obiad.
Patrzcie, ja mam takie coś, mam takie coś, mam takie coś, mam takie coś i mam takie coś.
Tylko że tego nie widać.
Patrzcie, poczekajcie. Ja mam wszystkie oprócz brokatowej mu i tego, a to bym chciał, a wszystko mam. To zabrałem koledze.
A i na 500 subskrypcji zrobimy może, albo nie, na 100. Robimy szybką muzykę. Więc subskrybujcie, bo no, rozwija kanał i opyla się.
No, rozwijamy.
Bo będziecie mogli sobie słuchać, chyba że będzie beznadziejna. To mi napiszecie pod filmem i zrobimy lepszą.
Napiszemy
Tylko że na 200 subskrypcji wtedy.
Ej, posłuchajcie, mam wam pokazać trika? Nie tego. Chodź, zobaczcie.
<laughs>
Chodź. A, przypominam. Zawsze, zawsze kask. Kask jest najważniejszy, bo gdy się przewrócicie, koniec. Kask zakładamy.
Znaczy ja nie mam kasku.
No wiem, ale musisz. Trzeba mieć.
Ja zostawiam tu like.
Przynajmniej. Patrzcie, moja nowa hulaja będzie zamawiana dzisiaj, a przyjdzie za jakieś 6, może 5, no, albo jutro przyjdzie. Zobaczymy, jaki będzie zwrot i czy będzie. Właśnie, pokażę wam trika.
Ej, nie pada!
Trik w deszczu.
A nie, jednak pada.
Trik w deszczu, patrzcie. Nie wiem, czy się uda. Widzieliście?
80, nie?
180, tak. Teraz spróbuję zrobić do lepszego triku 180. Chwila. No prawie do 90 zrobię. Teraz spróbuję whipa dla was. Prawie.
No.
Jeszcze nie umiem, ale dobrze mi nawet wchodzi. Teraz spróbuję zrobić fejki do 180. Nie wiem, czy mi się uda.
Oj, poczekajcie, za mały najazd. Nie udaje się, ale za to zrobię dla was 180 do 90.
Patrzcie tam! Miśkowy 1, 2, 3.
Teraz spróbuję zrobić taki naskok, takie coś do 90, 90. Ale mam na to trzy próby. Pierwszy. Troszkę za daleko poleciałem. No i za pierwszym się udało. Więc teraz
Poczekajcie, bo muszę potrzebę. Teraz X-Natix będzie nagrywał, masz.
Dobrze. Nie nagrywaj mnie. My tutaj spróbujemy zrobić jakiś trik. Chwila, tylko bo muszę... O, dobra. O kurde! Ojej! Przewróciłem się. A nic się na szczęście nie stało. Dobrze, że nie spadł telefon. Spróbujemy teraz zakręcić, znaczy zrobić bunny hopa, tylko jakby tu telefon dać. Oj, co ja na... Dobrze, spróbujemy. Jedziemy. Uwaga!
Daj.
Jazda z jedną ręką. Woo! O, proszę.
I muszę was przeprosić też, że nie było filmów na kanale.
Wow.
Jakby. Dobra, też na...
Patrzcie, jaki umiem trik. Widzieliście, jaki dobry?
No.
Zaskoczyłem na takie coś. Zrobiłem 90, 20, 90, 90 i przegrałem.
A możemy iść do sklepu?
Może zaraz.
A jak Miśkowa zje obiad.
No.
Tam ma balkon, klatkę ma tu, w naszym studio.
Tylko nie mów, jaka to jest ulica, nie? Żeby nie było.
Ja tam mam, znaczy tam mam do mnie i ty masz X, X tu. No, ale no.
A umiecie zakręcić takie coś? Znaczy każdy przecież pewnie osoby to umieją zakręcić. Czyli to jest jakby taki full kickless, że whip do backspina.
Znaczy, to idziemy do studia.
No. Jak skończę kręcić whipy. O, dobra. Umiem więcej, tylko nie mam siły. Dobra.
Jesteśmy w studio.
No, pierwszy mój film.
Kilka trików się porobiło.
<laughs> Ten jak tata z mlekiem wraca
No. Pamiętajcie o kasku. Przypominam.
na skatepark. I może na wyspie na skateparku, nie wiem.
No i nagramy jakiś film na przykład GoPro.
Na 100 subskrypcji
Nie, na 200, bo będziemy musieli GoPro kupić. Się dołożyć.
to na... Nie! To zrobimy spotkanie z widzami na skateparku.
O, no.
Ty i ja, Xnacix i może jeszcze FF11, które no nie możemy powiedzieć, gdzie jest.
No.
Znaczy jest w domu jakby na wakacjach. Teraz chociaż tak pod koniec, nie? I może jeszcze z Neon Szatanem. No i nie wiem z kim.
Znaczy ja teraz zmieniłem.
Może jeszcze z Pixo.
No, a ja teraz mam jakby kanał, nazywam się Xneon, nie?
Nie, Xnacix.
Ale teraz już Xneon zmieniłem się, nie? Ale możecie mnie nazywać Xnacix, bo Xneon jeszcze się nie załadował. Jak chcecie, to mogę zmienić. Jeśli u mnie na kanale będzie 15 subskrypcji, bo mam 14, to ten. Nazywam się Xneon teraz, to Xneon i jest taka wiecie, trójkąt taki neonowy, niebiesko-różowy i ten. No i będziecie mogli mnie tam zobaczyć, no i zasubskrybować. I kto mnie zasubskrybuje, to zmienię nazwę. Chyba że tak wam się podoba, zobaczymy. No to ogólnie ze mnie tyle.
No i może jutro będzie film z Robloxa. To jak uda się, to zagramy jeszcze z Xnacixem. Tylko on, nie wiem, czy chciałbyś, nie wiem, bo wtedy byśmy musieli się jakby połączyć, nie, bo nie mamy nie takich, nie, więc może jutro będzie film z Robloxa, na pewno będzie ze mną, ale z Xnacixem może będzie też.
No. A i na moim kanale też będzie film, gdy dostałem nową hulajnogę. Jakby będzie taki film, że widzowie tam coś zobaczcie, no i będziecie mogli zobaczyć, nie?
No tak, to jak już będzie ten film u Xnacixa, to wtedy może nagramy też film z hulajnóg, to wtedy możecie, no to będziecie, no,
No, jakieś triki porobimy. Nauczymy się czegoś, na przykład, o, na przykład na dużym skateparku, gdy pojedziemy, tak, na wyspie, no, będzie filmik, nauczymy się z squatera, wiecie co to, nie?
na wyspie, chwilę. No.
Squatera. I nauczymy się z tego zjeżdżać, z takiego większego, takiego wielkiego i będzie odcinek. Mam nadzieję, że będzie miał dużo wyświetleń, bo chcemy chociaż dobić pod tym filmem, chociaż nie wiem, nie?
Ja mam GoPro! Ja mam GoPro!
O, no to dobrze.
Tylko nie wiem, czy mi się uda przyczepić nie do kasku, ale mam GoPro, mam.
O, no to fajnie.
Ja to sobie wtedy z GoPro prześlę, nie.
Tylko musimy mieć taki specjalny przytrzymywacz. Tylko nie ten od Nokii, który ostatnio znaleźliśmy.
Tak, chcieliśmy
A przypominam, że Nokia to legendarny przedmiot, nie? To ma Nokia, ten jest legendarny.
A i chcieliśmy nagrać film z Nokii, z robienia butelkowego samolotu i grzebaliśmy w śmietniku. Wiem, że to jest obrzydliwie.
No, ale, nie, ale później umyliśmy wszystko. To jest pod naszą opieką, gdyby nam coś się stało, no to byśmy mieli ktoś by nam pomógł, nie?
No ale ten. I tam, No ale poczekaj, nie.
Poczekajcie, na chwilę skończymy zaraz. Na chwilę.
Ale poczekaj. No i ten. I no.
Paweł Jumper.
Co ja a i no. Ale się okazało, że ten film się nie nagrał.
I no?
Ale znaleźliśmy taki przytrzymywacz od Nokii.
No.
No i ty gdzie go schowałeś?
Nie wiem.
Więc my teraz poczekamy na Miśkową.
Gdzieś go wywaliłem.
Więc jednak...
Zdecydowaliśmy, że nie będziemy czekać, no bo będziemy czekać, a pójdziemy w taką pogodę, ślisko, może nie wiem, możemy się przewrócić, albo nie wiem, możemy gdzieś ktoś nas porwać, więc lepiej nie.
Bo ona je...
Nie, że porwać, tylko po prostu. No jest taka pogoda dziwna jest. Znaczy też pada i taka, wiesz.
No więc pa, był z wami XOX Nacix Miśkowa 123.
Więc no, zdecydowaliśmy. I Miśkowa 1, 2, 3, która jest na obiedzie.
No więc pa i trzymajcie się.